Wiedzieliśmy, że Skalmierzyce są dobrym zespołem, zespołem, który potrafi dobrze bronić i zrobi duży progres, jeżeli chodzi o grę w ataku, dlatego na to uczulaliśmy naszych zawodników. Pierwsza połowa, myślę, że piłkarska bardzo dobra w naszym wykonaniu. Poza dwoma atakami szybkimi, jakimiś tam kilkoma sami fragmentami zespół gości nie zagroził. To my byliśmy stroną dominującą. Zdobyliśmy bramkę, mogliśmy zdobyć więcej. Na drugą połowę wyszliśmy również bardzo mocno skoncentrowani, chcieliśmy podwyższyć wynik meczu. No jednak gdzieś ta druga żółta kartka dla Filipa no trochę nam ten plan skorygowała. Mimo gry jednego mniej, no to zespół gości no w jakiś sposób specjalny nam nie zagroził. Zawodnicy bardzo dobrze bronili przestrzeni, zostawili dzisiaj dużo zdrowia, dużo serca i myślę, że to zwycięstwo nam się należało, nawet mimo tego, że graliśmy jednego mniej, to też mogliśmy się pokusić o podwyższenie tego rezultatu. Liczymy na każdego zawodnika. Teraz mieliśmy okres dłuższej przerwy, zawodnicy mogli się wyświeżyć, naładować przysłowiowe akumulatory i to było widać, że mimo to, że graliśmy w dziesiątkę, to dobrze biegaliśmy. To też jest zawsze trudny moment i postanowiłem zostawić zawodników na boisku, no bo widziałem, że dobrze biegają, dobrze reagują i byłem przekonany, że dowieziemy to zwycięstwo do końca. Myślę, że Jakuba Bojasa i Krzysia Wickiego możemy się spodziewać już w najbliższej kolejce ligowej, już powinni być do dyspozycji. Krótki odpoczynek i zaczynamy mecz Pucharu Polski, półfinałowy. Też chcemy go wygrać, tym bardziej, że gramy u siebie.